Eugène Delacroix zobaczył morze w Dieppe ze wzgórz i uległ zachwytowi. Natychmiast namalował olejnymi farbami na tekturze, którą potem przykleił do drewna. Malował szybko. Całe niebo złote i takież morze. Malował rozpromieniony, tylko dla siebie, ponieważ ten obraz nie był przeznaczony dla żadnej galerii i artysta nie namalował go po to, żeby chwalić się nim na wystawach. Eugène Delacroix jest już dojrzałym malarzem. Jest rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty drugi. Ten jego obraz, podobnie zresztą jak wiele innych, zachwycać będzie impresjonistów i postimpresjonistów. Delacroix z jego światem kolorów będzie ich mistrzem. Choć nie malował jak oni. Mieszał farby. Nie stawiał czystych barw obok siebie, by mieszały się w oku odbiorcy, ale miał świadomość, że obraz musi być radością dla oka. Musi być samą przyjemnością widzenia. Potrafił w uniesieniu, szybkimi ruchami pędzla, w krótkiej chwili utrwalić to, co tak szybko przemija, ale dzięki niemu pozostaje na zawsze.